Cześć, tu Oli z History Profiles. Dziś omówię życie Madame de Montespan, kochanki Ludwika XIV, zwanej czasem prawdziwą królową Francji. Jednak skrywała mroczny sekret, ujawniony podczas niesławnego skandalu morderstw zwanego aferą trucizn. Oskarżano ją o oddawanie czci diabłu, by zdobyć względy króla. Françoise Athénaïs de Rochechouart de Mortemart, znana powszechnie jako Madame de Montespan, urodziła się 5 października 1640 roku w rodzinnym zamku na zachodzie Francji. Wywodziła się z dwóch rodów szlacheckich, które mogły prześledzić swoje pochodzenie setki lat wstecz. Ta długowieczność wśród arystokracji była wyróżniająca, co oznaczało, że jej rodzice mieli niezwykle wysoką pozycję społeczną. Jej ojcem był Gabriel de Rochechouart, książę de Mortemart, książę d'Aunay-Charlotte, a jej matką była Diana de Granson, dama dworu Anny Austriaczki, królowej Francji. Ponieważ rodzice byli zajęci na dworze, jako dziecko zostawała w majątku i uczyli ją prywatni nauczyciele. Czasami towarzyszyła matce w Luwrze, lecz w wieku 12 lat wysłano ją do szkoły klasztornej, co zakończyło te wizyty. Została tam przez kolejne 5 lat. W tym czasie nauczyła się czytać i pisać na przyzwoitym poziomie, a także trochę matematyki. Przede wszystkim uczono ją religii i dobrych manier. Mówi się, że Françoise była bardzo religijna i jako młoda kobieta regularnie chodziła na mszę i przystępowała do komunii. W 1658 roku Françoise opuściła szkołę, a 2 lata później, mając 20 lat, została dwórką księżniczki Henrietty Anny Angielskiej, żony brata króla, Ludwika XIV. Oczywiście dostała to stanowisko tylko dzięki wpływom matki i nazwisku. W 1661 roku Françoise zaręczyła się z Ludwikiem Aleksandrem de la Trémouille, lecz małżeństwo nie doszło do skutku. W wyniku niefortunnego splotu wydarzeń Ludwik Aleksander został zmuszony do ucieczki z Francji, gdy sekundował swojemu przyjacielowi w pojedynku. W wyniku ośmioosobowej bójki zginął człowiek, więc gdyby jej narzeczony nie uciekł, zapewne zostałby stracony.
Wkrótce potem Françoise poznała młodszego brata mężczyzny, który zginął w tym samym pojedynku. Nazywał się Ludwik Henri de Pardillon de Gondrin, markiz de Montespan. Wkrótce zakochali się w sobie i pobrali się w styczniu 1663 roku w Paryżu. Françoise, obecnie Madame de Montespan, urodziła dziecko nazwane wkrótce Christine. Następnie w 1665 roku urodziła chłopca o imieniu Ludwik Anton. Niestety jednak jej mąż był uzależniony od hazardu i był impulsywny, jeśli chodzi o jego nawyki wydawania pieniędzy. To wywołało duże problemy finansowe w rodzinie. Para mieszkała w ładnym domu blisko Luwru, co pozwalało Madame de Montespan uczęszczać na dwór i wykonywać tam swoje obowiązki jako dama dworu księżnej orleańskiej. Na dworze była znana ze swojej wielkiej urody i doskonałych rysów twarzy, a ponadto była świetną rozmówczynią, pełną dowcipu i uroku. Jej sposób wysławiania się sprawiał, że była bardzo atrakcyjna dla mężczyzn na dworze i oczywiście wielu zalotników próbowało ją zdobyć, mimo że była mężatką. Jej uroda i wdzięk szybko przyciągnęły uwagę króla Ludwika XIV, który zaczął ją adorować. Nie wiadomo, kto chciał zdobyć kogo, ale oboje byli zainteresowani romansem. Ich romans zaczął się zimą 1666 roku, a już w maju 1667 widywano ich razem. W tym czasie oficjalną kochanką Ludwika XIV była Ludwika de la Vallière, pozycja, która Montespan pragnęła jej odebrać. Choć król wcześniej czuł coś do La Vallière, stopniowo tracił nią zainteresowanie i chciał zbliżyć się do Montespan. Chociaż La Vallière wiedziała o zamiarach Montespan, była naiwna i wierzyła, że serce króla należy do niej, więc wszelkie próby Montespan byłyby daremne. Podobno nawet śmiała się z jej żałosnych wysiłków. Jednak to właśnie takie nastawienie wkrótce sprawiło, że La Vallière straciła swoją pozycję. W tym czasie La Vallière i królowa Maria Teresa były w ciąży, więc poprosiły Montespa o zabawianie króla na prywatnych kolacjach. Montespan zyskała przyjaźń obu kobiet, ale wkrótce pożałują, że dopuściły ją do króla. Podczas jednego incydentu Madame de Montespan zauważyła, że król ją podgląda podczas mycia. Podobno wtedy upuściła ręcznik, dając królowi widok. Po tym wydarzeniu król stracił zainteresowanie La Vallière. Aby ukryć nowy związek, przez pewien czas trzymał ją i przeniósł obie panie do wspólnych pokoi, które musiały dzielić.
La Vallière pozostała na dworze jeszcze przez kilka lat, ale po utracie swojej pozycji na rzecz Montespan ostatecznie odeszła i wstąpiła do klasztoru. Montespan słynęła z urody i uroku, ale to nie był jedyny powód, dla którego szybko zdobyła względy króla. Różne relacje i zeznania podczas niesławnej afery trucizn twierdziły, że około roku 1665 Madame de Montespan zaczęła odwiedzać medium o imieniu Katarzyna Monvoisin, znaną jako La Voisin. Była to notoryczna postać półświatka, która oferowała różnorodne usługi, od wróżenia przez aborcję po trucizny i wiele innych. Według relacji Montespan uparcie dążyła, by zdobyć serce króla i zostać jego oficjalną kochanką. Twierdzono, że Montespan używała afrodyzjaków na królu, uwiodła go, a na końcu brała udział w czarnych mszach, aby zdobyć jego serce. Rzekomo podczas tych rytuałów La Voisin i Montespan wzywały diabła i modliły się do niego o miłość króla. Jedno z opisów tych rytuałów brzmi następująco. Na ołtarzu rozkładano długi czarny kawałek aksamitu, a na nim królewska kochanka kładła się całkowicie naga. Zapalało się 6 czarnych świec. Celebrans przywdziewał ornat wyszywany tajemniczymi znakami ze srebra. Złota patena i kielich zostały położone na nagim brzuchu żywego ołtarza. Wszystko było ciche poza niskim, monotonnym pomrukiem bluźnierczej liturgii. Asystentka podeszła do przodu, niosąc niemowlę w ramionach. Dziecko zostało przytrzymane nad ołtarzem, a przez jego szyję przeciągnięto ostry cios. Stłumiony krzyk i ciepłe krople spadły do kielicha i spłynęły na białą postać pod spodem. Zwłoki zostały przekazane La Voisin, która obojętnie wrzuciła je do pieca stworzonego do tego celu, rozżarzonego do białości. Te czarne msze rzekomo były używane przez Montespan, nie tylko by zdobyć serce króla, ale też by je utrzymać, gdy tylko okazywał zainteresowanie inną kobietą. Pomimo licznych zeznań, nie było jednoznacznych dowodów łączących Montespan z La Voisin i jej działaniami. Bez względu na prawdziwość tych oskarżeń, Madame de Montespan została kochanką króla w lipcu 1667 roku.
Pomimo wszystkiego, co działo się na dworze, mąż Montespan wciąż był w jakiś sposób nieświadomy romansu swojej żony. Był nieobecny z powodu służby wojskowej i dopiero w czerwcu 1668 roku dowiedział się, że jego żona jest w ciąży z dzieckiem króla. Po otrzymaniu tej wiadomości Ludwik Henryk stał się wściekły i agresywny. W jednym z incydentów kazał pomalować swoją karetę na czarno, mówiąc, że opłakuje zniknięcie swojej żony. Po krótkim uwięzieniu Ludwik XIV zesłał go następnie na południowy zachód Francji. W kolejnym roku wrócił do wojska, lecz po porwaniu dziewczyny i napaściach z ludźmi musiał uciekać do Hiszpanii. Dopiero w 1674 roku Montespan i jej mąż zostali oficjalnie rozdzieleni. W 1669 roku Montespan urodziła pierwsze dziecko z królem. Z czasem para doczekała się jeszcze sześciorga dzieci. W 1673 roku troje żyjących dzieci pary zostało uznanych za legalne przez Ludwika XIV i otrzymało królewskie nazwisko de Bordemont. Montespan była zajęta na dworze i miała mało czasu, by zajmować się potrzebami swoich dzieci. Większość dzieciństwa spędzili z guwernantką, Madame Scarron, bliską przyjaciółką Montespy. Po cudzołóstwie Montespy z królem Kościół rzymskokatolicki uznał ją za wroga. Pewnego razu w 1675 roku Montespan poprosiła księdza o pokutę, by przyjąć komunię wielkanocną, lecz ksiądz, znając jej złą reputację, odmówił rozgrzeszenia, mówiąc: czy to ta madame, która gorszy całą Francję? Idź, porzuć swoje szokujące życie, a wtedy przyjdź i rzuć się do stóp sług Jezusa Chrystusa. Do tego momentu Madame de Montespan była przez niektórych nazywana prawdziwą królową Francji ze względu na swoje wpływy na dworze oraz długoletni romans z Ludwikiem XIV. Jej tak zwane panowanie zakończyło się tragicznie w 1677 roku, gdy powiązano ją z największym skandalem dekady, aferą trucizn. Po szeroko zakrojonym śledztwie La Voisin została w końcu schwytana i przesłuchana. Być może była torturowana, ale na pewno trzymano ją w ciągłym upojeniu alkoholowym, by nie milczała.
W końcu ujawniła nazwisko swojej najsłynniejszej klientki, Madame de Montespan. La Voisin twierdziła, że Montespan kupowała afrodyzjaki i odprawiała czarne msze, by zdobyć i utrzymać względy króla wobec innych kochanek. Mimo braku dowodów poza jej zeznaniami, wpłynęło to negatywnie na jej reputację. Wielu uważało, że Madame de Montespan także spiskowała, by zabić króla. Wiadomo było, że jej relacja z Ludwikiem XIV nie była już tak silna jak wcześniej. Cóż, król okazał zainteresowanie księżną Fontanges. Niektórzy sądzili, że Montespan otrułaby króla, gdyby panna Fontanges miała ją zastąpić. Jednak panna Fontanges zmarła w 1681 roku, zanim romans z królem mógł się rozwinąć. Niektórzy sądzili, że za jej śmiercią stała Montespan, jednak prawdopodobnie zmarła z przyczyn naturalnych. Dodatkowe podejrzenia wobec Madame de Montespan wynikały prawdopodobnie z powodu jej pokojówki, często łączonej z La Voisin. Generał porucznik policji Gabriel Nicolas de la Reynie, prowadzący śledztwo, dostrzegł liczne nieścisłości w zeznaniach o rzekomym spisku Madame de Montespan na otrucie króla. Dlatego najpewniej była niewinna tych zarzutów. Król był zszokowany oskarżeniami wobec matki swoich dzieci i natychmiast nakazał ukryć dowody przeciw Madame de Montespan. Na przykład rozkazał usunąć ze sprawy zeznania przeciwko Madame de Montespan. Oskarżyciele Madame de Montespan zostali potajemnie dożywotnio uwięzieni. Madame de Montespan nigdy nie była przesłuchiwana ani konfrontowana z oskarżycielami. W kolejnych latach Madame de Montespan coraz bardziej angażowała się w działalność charytatywną. Założyła szpitale dla starszych i sierot, internat dla ubogich dziewcząt oraz schronisko dla najuboższych Paryża. W 1691 roku Madame de Montespan postanowiła wycofać się z życia na dworze i rozpoczęła życie zakonne w klasztorze w Paryżu. Dostała 500 000 franków emerytury, które przekazała na pomoc innym. Podczas długiej emerytury Madame de Montespan przekazywała duże sumy na szpitale, cele charytatywne i była hojną mecenas sztuki. Ostatnie lata życia Madame de Montespan poświęciła bardzo surowej pokucie, a jako ostateczną pokutę poprosiła męża o przebaczenie i o ponowne przyjęcie jej, lecz on odmówił. Jednak, co dziwne, przed śmiercią wyznał swoją miłość do Montespan i mianował ją wykonawczynią swojego testamentu.
Madame de Montespan zmarła 27 maja 1707 roku w wieku 66 lat, prawdopodobnie na chorobę serca. W dniach poprzedzających jej śmierć traciła i odzyskiwała przytomność oraz miała poważne duszności. Przed śmiercią prosiła wszystkich o przebaczenie. Jej ostatnie słowo to przebaczenie. To był History Profiles, który dla Was opowiadał. Mój kanał jest w opisie poniżej. I nie martwcie się, Forgotten Lives wróci w przyszłym tygodniu z kolejnym filmem. Cześć!